Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym maglu książkowym. Dzisiaj przychodzę do Was z moim TBR-em na wiosnę. Całkiem niedawno był TBR na marzec i faktycznie chyba kilka książek z tego TBR-u przeczytałam. Ale dzisiaj TBR na wiosnę, czyli na najbliższe 3 miesiące. I będą to książki, które będzie to gatunek, który u mnie, no właśnie, rzadko gości. Chociaż kiedyś czytałam dużo reportaży, bo o nich mowa, no później jakoś tak one u mnie odeszły w zapomnienie i teraz chcę trochę ten błąd naprawić, dlatego wiosna będzie u mnie pod znakiem reportaży. W dużej mierze skupiłam się na reportażach z wydawnictwa Czarne i tak naprawdę w większości jest to ten cykl reportaży z tak zwanej serii amerykańskiej. I mam tutaj przed sobą kilka tych reportaży, aczkolwiek niektóre z tego stosiku już przeczytałam, czyli dwa. Ale chcę po prostu Wam je pokazać, bo warto je polecić. Dlatego na początek książka, o której już wspominałam w ostatnim filmie, Bardzo spokojna okolica, zbrodnia w Teksasie. Czyta się jak najlepszy kryminał, bardzo Wam ten reportaż polecam. O zbrodni, która nie mieści się w głowie mieszkańcom miasteczka. O zbrodni, której dokonała przykładna gospodyni pani domu, a mordując swoją najlepszą przyjaciółkę, odezwały się w niej jakieś zadawnione traumy, chociaż tam w sumie wiele rzeczy miało wpływ na to, że dokonała ona właśnie takiego, a nie innego czynu. Bardzo, bardzo dobry reportaż, naprawdę świetny. Z tej serii również Greenpoint, Kroniki Małej Polskiej, Winnickiej. Ja tutaj nie zamierzam oczywiście opowiadać jeszcze raz o tych książkach, które przeczytałam, bo to nie o to chodzi w tym dzisiejszym filmie, ale też Wam go po prostu polecam. O ludziach, o Polakach, którzy polecieli do Ameryki za pieniądzem, za lepszym życiem, za tym, aby ten amerykański sen się ziścił. No i jak to różnie się w życiu im poukładało. To dokładam do tej kolekcji reportaży amerykańskich. No i teraz te, które chcę właśnie przeczytać. W ogóle one są pięknie wydane, te reportaże. Mają taką naprawdę bardzo estetyczną szatę graficzną. No i co tutaj mamy? Książkę, którą już zaczęłam czytać, ale to dosłownie ile? Kilkanaście? Nie, nie więcej nawet. 70 stron, niezbyt dużo, ale zaczęłam. Szatan w naszym domu, kulisy śledztwa w sprawie przemocy rytualnej. To jest też bardzo taki mocny temat. No, dla osób wrażliwych być może nieciekawy. Oskarżony jest tutaj policjant, Ojciec dorosłych już w zasadzie dzieci i te jego dzieci, a w zasadzie dwie córki, bo tych dzieci jest tam więcej, ale dwie jego no, już dorosłe córki oskarżają go o wykorzystywanie, o przemoc. I co jest dosyć takie poruszające, to fakt, że chodzi tutaj o wydarzenia te przemocowe, które miały miejsce jeszcze w czasie dzieciństwa, takiego wczesnego dzieciństwa tych dziewczyn, ale też takie, które miały miejsce zaledwie, nie wiem, parę tygodni przed jego oskarżeniem, przed jego aresztowaniem. No i tutaj sprawa gdzieś tam ociera się o jakieś praktyki satanistyczne. No, jestem na 70. stronie, więc jeszcze nie do końca wiem, o co w tej książce chodzi, ale widzę, że jest to dosyć poruszająca lektura. Więc to jest książka, którą czytam w tym momencie. Kolejna to Slenderman, internetowy demon, choroba psychiczna i zbrodnia dwunastolatek. No też jakieś zbrodnicze procedery. Myślę, że temat dosyć pokrewny, jeśli chodzi o no, taki ostatni hicior z platformy Netflix i film, którym wszyscy się zachwycają i który ja w zasadzie po pół godzinie wyłączyłam, ale na pewno sobie ten film obejrzę. Tutaj jest chyba nawet bardzo podobny schemat, bo tutaj tyle, że jakby zbrodni dokonują dziewczęta nastoletnie, mordują swoją koleżankę i zadają jej ciosy nożem. No i tu jakby właśnie narzuciło mi się to podobieństwo pomiędzy historią w tej książce, w tym reportażu, a tą historią z filmu. Jakieś sobie takie mocne tematy i ciężkie dosyć wybrałam na wiosnę, ale no mówię, jakoś zatęskniłam za reportażami, więc kolejny odkładam na ten stos książek do przeczytania. A przede mną książka, którą ja już od dawna mam w domu, którą mam na półce. A historia też Wam pewnie znana, to nie jest oczywiście nowa książka, być może znacie film, a nie znacie tej książki. Wszystko za życie Johna Krakauera. No, historia znana chłopaka, który wyrusza w, nie wiem jak to nazwać, w podróż życia, może tak. Chce odnaleźć samego siebie. No i to robi, ale ta podróż kończy się no, niezbyt dobrze. Autobus jest tutaj takim wymownym symbolem końca jego życia. Podobno niektórzy czytają tę książkę dwa razy, bo to tak dobra historia. Pomimo tego, że no, wiem, jak ta historia się zakończy, to bardzo chcę ją przeczytać.
I to są książki, które mam tu w domu, fizycznie, w wersji papierowej. I tak, jeszcze na jeden reportaż czekam, bo jestem na niego zapisana w bibliotece. Nieobecni, milczenie wokół chorób psychicznych. Znowu wydawnictwo Czarne, znowu seria amerykańska i znowu ciężki temat. Boże, co ja wybrałam? Ale no mówię, jakoś tak obrałam ten kierunek, więc <laughs> o chorobach psychicznych również będę czytała tej wiosny. Jeśli ktoś z Was tę książkę czytał, to może mi coś na ten temat napisać. A drugi tytuł, Nie koniec, nie początek, powojenne wybory polskich Żydów Anny Bikont. I tę tematykę wybrałam, bo wiecie, że lubię historię o tej społeczności żydowskiej. W tym reportażu znajdują się historie no, tych osób, którzy wojnę przeżyli, ale tak naprawdę ich życie w jakiś sposób nie ustabilizowało się. Ono nie doszło do pewnego momentu, i od którego to w zasadzie powinno być dobrze, tylko no, w dalszym ciągu oni musieli zapewne dokonywać wyborów, które nie zawsze były dla nich wygodne, nie zawsze były dla nich dobre i po prostu musieli znaleźć jakieś miejsce w świecie dla siebie. No tak przypuszczam, że właśnie na tym będą się opierały te ich historie. To jest chyba też niedawna premiera tego tytułu, więc jeśli ktoś z Was już może tę książkę czytał, to parę słów może napisać w komentarzu. No i to jest cały mój TBR na najbliższe miesiące, na wiosnę, na ten piękny wiosenny czas, który postanowiłam sobie no, umilić takimi właśnie książkami, ale robię sobie trochę przerwę od kryminałów, chociaż kilka mam ich już na oko oczywiście, fajnych do przeczytania, ale na razie kryminały zostawiam, a biorę się za reportaże. Jeśli macie ochotę, zerknijcie sobie do moich poprzednich filmów i subskrybujcie ten kanał i niech Was tu przybywa. Zachęcam Was do tego gorąco. Zapraszam Was również na mój Instagram, Magiel Książkowy, tam też mnie znajdziecie. No, a na dzisiaj to wszystko i do zobaczenia w kolejnym Maglu Książkowym. Cześć!